Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie, patrzę na Ciebie, jak unosisz wzrok ku niebu. Wypowiadasz kilka słów, z trudem łapiesz oddech. Głowa opada Ci na pierś. Zapada cisza. Wykonało się. Słońce zgasło. Panie, patrzę na Twe martwe ciało i czuję, jak pod stopami trzęsie się ziemia. W uszach słyszę przeraźliwy krzyk. Widzę rozpacz tych, którzy towarzyszyli Ci do końca. Tych, których życie wypełniłeś miłością. Panie, patrzę na Ciebie i pytam siebie, czy ja myślę o śmierci? Czy zastanawiam się, co będzie, gdy kiedyś nadejdzie ten dzień, w którym zapadnie ta cisza? Ten dzień, w którym zgaśnie blask oczu mojego męża, mojej żony. Ten dzień, w którym ziemia pod moimi stopami się zatrzęsie. Ten dzień, w którym rozlegnie się krzyk rozpaczy mój i naszych dzieci. Czy będzie wtedy ważne moje ego i moja racja? Czy będą wtedy ważne moje umęczenia, zranienia, opuszczenie? Czy będę wtedy myśleć o naszych słabościach, brakach, grzechach? O tym, jak ciężko było iść razem tą drogą? Panie, daj mi myśleć o śmierci codziennie, po to, aby każdy dzień mojego małżeństwa wypełniać miłością, aby codziennie brać krzyż mój i Cię naśladować, aby podnosić nas z upadków, dźwigać razem nasze słabości, okazywać współmałżonkowi czułość i troskę, a gdy trzeba, to zobaczyć swoją małość i nad nią zapłakać. Każdy dzień mojego małżeństwa wypełniać miłością, dopóki idziemy razem tą drogą.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.